Witam Was serdecznie znów przed świętami, kochani. Żeśmy się dotelepali do kolejnych. Co roku mamy w związku z tym zastanowienie pod tytułem, czy coś specjalnego wymyśleć na te święta, czy pomyśleć specjalnie, jak się znaleźć, jak się zachować, czy się zgubić, czy się gdzieś z kimś razem, wiecie, splątać. No, jesteśmy częścią dużej całości, zawsze, nawet wielkiej, czyli świata ludzkości, a potem coraz mniejszych, prawda, no, naszej własnej krajowej, że tak powiem, jakości, potem naszych rodzinnych. No, jesteśmy częścią rodziny, jesteśmy częścią czasami domu, związku, więc jesteśmy we wspólnotach pracowych, środowiskowych. Święta spędzamy bardzo różnie. Raczej mamy taką tendencję do tego, żeby je spędzać jednak w jakichś większych trochę grupach, czyli takich, gdzie tam są jakieś i dzieci. No jak są dzieci, to wszyscy wiedzą, że to wtedy są święta, bo dzieci się naprawdę cieszą i czekają na te prezenty i te choinki i te wszystkie światełka. Natomiast jak jesteśmy dorośli, bardzo to różnie wygląda. Czasami już się znacznie mniej cieszymy albo mamy powody, żeby się mniej cieszyć. Ale jednak no święta, prawda? To jest słowo, które dla nas coś znaczy. I oprócz tego, że chciałabym przypomnieć, że one mają swój sens duchowy i że to jest istota właściwie świąt i istota tego, żeby się odradzać, żeby się odnajdywać, żeby się godzić, żeby się dogadywać, no ale różnie nam z tym jest, prawda? I teraz pytanie, jak sobie poradzić pomiędzy tym, że jestem tą częścią, która właściwie ma pewien rodzaj powinności do bycia w sposób elegancki, uprzejmy, ciepły, czy nawet serdeczny z resztą swojej grupy, swojej wspólnoty, a jednocześnie teraz ostatnie lata bardzo się to podkreśla, że odnajdujemy głównie indywidualność swoją i taką pojedynczość i te nasze potrzeby, które coraz bardziej się liczą i być może nawet za bardzo się liczą w porównaniu z resztą tych, którymi żyjemy wspólnie, że może trzeba jednak zacząć bardziej myśleć o tym, co komu. Kiedyś się bardzo podkreślało, co komu się należy, co się należy starszym, co się należy przede wszystkim było starszym, potem się starszych odstawia, przez ileś czasów się starszych poodstawiało, teraz trzeba przypomnieć, że im się należy, co się należy bliskim, co się należy tym, od których my zależymy czasem, ale też tym, którzy od nas zależą, ponieważ w obie strony jesteśmy zobligowani.
Co to jest być z innymi na święta? No, uważać na to, co jest dla nich ważne. Na przykład nie obrażać ich wobec ich wartości, bo możemy mieć różne. Możemy mieć różne podejście na temat ideologii politycznej, możemy mieć różne podejście na temat religii, możemy mieć różne podejście nawet na temat samych świąt. <clears throat> I teraz niekoniecznie trzeba je lansować i niekoniecznie trzeba się z nim wychylać i niekoniecznie należy je dokumentować dobitnie w stosunku do kogoś, kto ma podejście inne, żeby nie pokazywać tak bardzo tej swojej inności, chociaż mamy ją, kochani, ceńmy ją, niekoniecznie ją, jakby to powiedzieć, deklarując, żeby wszyscy wiedzieli. No, przeważnie w rodzinie i tak wszyscy wiedzą. Umiejętnością jest potrafić przemilczeć pewne rzeczy, uśmiechnąć się wtedy, kiedy, albo się nawet nie uśmiechnąć. No, wiecie, ja ostatnio jestem osobą, która by was namawiała do jakiejś takiej koniunkturalności, która ma być nieuczciwa, zafałszowana, ma być po coś, ma być na przykład po to, żeby babcia <laughs> zostawiła nam na przykład biżuterię, akurat mnie, a nie mojej siostrze, prawda? Więc takie oczywiście ludzie też mają powody, dla których są mili albo uważni szczególnie, ale namawiałabym na taki rodzaj docenienia czy takiego kształtowania w sobie samym umiejętności zachowania się fair. No, to jest temat, który właściwie należałoby przypomnieć. Dobre wychowanie, które kiedyś było takim pojęciem bardzo znanym, bardzo używanym. Jak ty jesteś wychowany, się mówiło, prawda? No teraz czasem rodzice mówią, nie tak cię wychowałem, <clears throat> ale to już inny temat. Klasa, forma, rodzaj takiego eleganckiego, czy właściwie może nawet nie słowo eleganckie, ale takiego dobrego podejścia, dobrego, zwyczajnie dobrego do ludzi innych od nas, do ludzi może nas denerwujących czasem, może nas nawet złoszczących mocno. Oczywiście najlepiej byłoby świąt nie spędzać z kimś, kto nas bardzo złości.
Natomiast jeżeli na przykład naszej mamie zależy na tym, czy babci, czy dziadkowi, żeby był ktoś, kto dla nich jest ważny, a dla nas jest denerwujący, to co my z tym fantem mamy zrobić? No możemy albo nie być razem wtedy, prawda? Czy się, oczywiście też mamy w sobie taką coraz większą zgodę na to, że możemy się gdzieś oddalić. Możemy, przecież też jest coraz bardziej naturalne, że się czasem gdzieś rodziny rozjeżdżają na święta i wcale nie są razem. Ale jednak jeśli mają być, no to wtedy trzeba jakoś to przetrwać i jakoś to umieć wytrzymać i nie dolewać oliwy do ognia. Więc na przykład nie zaczynać rozmów o tym, co nas dzieli. Poszukać rzeczy, które są dla nas wspólne. Popatrzeć sobie na coś. Słuchajcie, prawie każda osoba ma coś w sobie takiego, co możemy docenić, co możemy polubić. No może to być nawet rodzaj, wiecie, ładnego zegarka albo kolczyka w uchu, jeżeli nic więcej z tych wewnętrznych wartości nie znajdziemy. I tego też się możemy trzymać. Zawsze też przypominam o czymś takim, to dla mnie jest ważne osobiście, zresztą przecież nie tylko dla mnie, bo jedzonko na święta to jest jedna z ważniejszych rzeczy, że możemy się cieszyć tym, co jemy. Możemy się na przykład skupić na śledziku albo barszczyku i pochwalić ciocię, czy mamę, czy kuzynkę za to, jak go cudownie przygotowuje i powiedzieć, że ty to zawsze potrafisz, jesteś królową kuchni, prawda, albo królową świąt. Można sobie w ogóle przygotować pewne rzeczy takie, wiecie, które będą bezpieczne. Powiedziałam, o właśnie, chodzi o dobroć i bezpieczeństwo, czyli o przetrwanie, które będzie w miarę przyjemne. No przecież ma być tak, że my mamy nie wyjść. Ja to mówię, że ja czasem moich klientów zbieram po świętach łyżeczką od herbaty, no bo są roztrzęsieni z bardzo wielu ważnych powodów, no bo się tam dzieją rzeczy trudne często, a bardzo dużo mamy oczekiwań od świąt. Więc po pierwsze pamiętajmy o tym, żeby nie mieć za dużych oczekiwań i nie wyobrażać sobie, że osoby, które znamy świetnie, będą całkowicie inne niż zawsze, ale my możemy być inni. Nie całkowicie, bo to nie jest ani możliwe, ani fajne, żeby się tak, wiecie, zaprzeczać sobie samemu, ale możemy być inni w tym sensie, że będziemy, to się kiedyś nazywało, ale nie wiem, właśnie chyba zapomniałam tego słowa. W każdym razie chodzi o ten rodzaj takiego wyjścia ku innym. Wiecie, często, często mówimy o tym, żeby siebie poznawać, żeby siebie doceniać, żeby siebie szanować, żeby nie pozwalać innym włazić nam na nasz teren. Ale my też nie właźmy. My też nie czepiajmy się, my też nie patrzmy na ludzi, jeżeli już się zdecydowaliśmy na to, że będziemy przez godzinę, dwie, trzy razem, nie patrzmy wrogo, nie patrzmy z ukosa i nie patrzmy niesympatycznie. Spróbujmy dla samych siebie, dla naszego zdrowia, dla naszego trawienia, dla naszego takiego dobrostanu, który nam się przyda na następne dni, bo przecież święta wytrącają nas z normalnej codzienności, więc przyda nam się wrócić do niej w dobrym stanie. Powiedzieć sobie, no to jest czas opieki. Opieki nad sobą, opieki nad innymi. No na pewno wiecie, no co do dzieci jest łatwiej, prawda, bo one nas no, bawią, wzruszają, czy w święta bardziej o nich <laughs> serdecznie nawet myślimy, z większą taką ochotą sprawić im przyjemność i cieszyć się z ich przyjemności. Ale powiedziałabym tak, mam taką propozycję, postanówmy coś. Takie, wiecie, dobroczynne <laughs> postanowienie, że się na przykład nie uniosę, że się, no mówię to do osób, którym jest, no tak, czy mówić do tych, którym jest blisko do uniesień, to już nie jest takie proste, bo one właśnie powinny ćwiczyć nie tylko <laughs> przez święta. Ale jeżeli jesteśmy w takim, wiecie, no takim średnim, zwyczajnym takim, że się raz zezłościmy, raz się zachwycimy, raz się w ogóle nie zainteresujemy, czyli tak, takiej tak zwanej normie, no to sobie tą normę, że tak powiem, troszkę jeszcze przyjemniej podkręćmy na ten czas, żeby być osobą, o której sami potem poczujemy, że było z nią dobrze sobie tam siedzieć, no bo przeważnie się siedzi, prawda, w te święta, no chyba że pójdziemy na spacer, no nie będzie przypuszczalnie skrzącego śniegu, który nam będzie skrzypiał pod stopami, bo to fajnie wyjść na taki spacer i się przewietrzyć i potem wrócić na kolejny barszczyk i mieć poczucie, że coś dobrego zrobiliśmy. No ale tak, na pasterki chodzą ludzie, na spacery może i bez śniegu będziemy chodzić, ale na taką, wiecie, życzliwość, o to jest to słowo, którego mi chyba przez cały czas brakowało, mi się nie pojawiło. Życzliwie, życzliwie do inności, życzliwie do ludzi, których rzadko widzimy, a no, zapraszamy na święta na przykład, żeby nie byli sami. Życzliwie do siebie, no to wiadomo, nie? Mamy tacy być.
Ale no nie mówię już o tych zwierzątkach, słuchajcie. To jest w ogóle teraz sobie przypomniałam, że zwierzątka mają mówić głosem ludzkim. One mówią, cały czas mówią. Nasze zwierzęta, z którymi żyjemy, zawsze mówią ludzkim głosem, bo się od nas tego głosu uczą. Więc może nam pomoże to, że będą z nami bliżej, żeby znieść. Tak, często tak jest, że zwierzęta nam pomagają znieść innych ludzi, nawet czasem niektórzy mówią taką przykrą rzecz, że wolą zwierzęta od ludzi. No to już jest czasami zrozumiałe, ale w sumie dość smutne. Więc żeby tego smutku było coraz mniej, żebyśmy byli tacy dobrzy dla siebie i wzajemnie dla siebie, i żebyśmy byli zarówno sobą, jak i częścią tej dużej, jak najlepszej wspólnoty. Tego sobie życzę, wam życzę i miejmy dobre święta.